Hej, e, ja jestem Żółwik i chciałem porozmawiać o takiej grze, której, nie no, dużo osób zna, bo wychodzi, a dobra, już nie będę ten mówił. Chodzi o mianowicie o Uncharted, o Uncharted cztery, wydanego jedynie na PlayStation cztery, nie no, chyba wydanego tylko jedynie na PlayStation cztery, bo, bo jak, jak, jak też jest wydane gdzie indziej, to proszę mnie poprawić, ale ogólnie też pamiętam, że powstały trzy inne części, też na PlayStation cztery, a też na PlayStation trzy, ale ja będę się opierał na tej, ale powstały. E, ale w sumie na czym będę się opierał, jak ten film zaraz się <laughs> skończy, bo chciałem porozmawiać też o filmie, a film nie jest już taki kolorowy, bo ja, ja nie rozumiem, ja aż tak za bardzo nie rozumiem, czemu są takie słabe recenzje tego filmu, ale jedno wiem, że, że wiem kilka rzeczy, znaczy kilka rzeczy, znaczy no powiem tyle, że ugh, Tom Holland nie nadaje się w rolę Nathana Drake, Drake'a, to po pierwsze, bo Tom Holland jest znany jako Spider-Man, Peter Parker. No i to wszystko w sumie, no. Chciałem tylko to powiedzieć, no i dlatego ten film jest taki słaby, no. Boże. D- dlatego ten film jest taki słaby. Znaczy ja go, znaczy ja go oglądałem, ale dlatego są ma takie słabe recenzje. Znaczy nie tylko dlatego, bo tam też inne rzeczy się trafiały, ale to już na inny odcinek. Dzięki za uwagę.